Witam serdecznie na kolejnym odcinku z Diablo dwa. Eee, I co? No lecimy oczywiście dalej. Kruki niepotrzebnie, ale niech będzie. Dobra, mamy już ferajnę całą. Dobra, tu nic nie, nie mamy.
To oczywiste.
Tak, tak, tak. No, mamy ostatnie zadanie, czyli zabić Andariel.
Miłego dnia.
Eee, tak, i teraz ciekawe, czy dotrzemy dzisiaj, bo trochę drogi mamy do Andariel. Eee, to było w tą stronę. Dobra, to lecimy. A tak, te rzeczy. Kasa, dobra. Tam już strzelają, widzę. Aha, bo my wilkiem przypadkiem atakujemy. Eee, to już musiałem kliknąć. Mana się trochę może przydać. Dobra, i idziemy. Aha, bo za nami idą lambadziary. Eee, dobra. No, wchodzimy sobie tu. Oczywiście trzeba... Tu mamy na wejściu te diabliki. Mniejszym leczenie możemy sobie golnąć, bo no, jest trochę... Chodź tu. Gdzie jeszcze ten, ten, ten jeden, co... A. Myślałem, że go zabili. Dobra, e, my idziemy do wyjścia. Jezu, znowu tutaj pełno idzie. To może się wyleczmy. Mamy manę, to leczmy od razu się. E, identyfikacji to się może przydać. Dobra, lecimy dalej. A, bo to czempioni są, myślałem, że specjalni. Czyli ten z tymi umiejkami dodatkowymi. E, ale to, ale się myliłem. Co było coś ciekawego? E, długi kostur, o. To chyba myszę rozdeptaliśmy. Trochę tego na, naleciało się.
Ale wilki, zobaczcie go, dobra, mamy to. Tak, nagrywa, nagrywa, musimy iść na północ. A tu jest jakiś specjalny, więc będzie więcej e, e, ten, doświadczenia za niego, za wyrzutka trupiego tkacza. E, o, kostur. E, tak, będzie coś warte. A czempionki, czyli też ładnie. Plus coś ciekawego zawsze może z nich wypaść. O, biblioteczka. W sumie ciekawe, w sumie za taką książkę dają. Eee... Dobra, no to lecimy dalej. Nie ma co.
Pręty nie zatrzymają sił natury.
Okej, no to wlazłem w najlepsze miejsce, jakie mogłem. Pułapkę na środku. No, co my tam wzięliśmy? A buława to tam nara. Kasa, nic ciekawego. Tu też łażą te, chodźcie. Miejski portal. Nie było nic. Oj, ten widmo, te duchy specjalne lecą. Zaklętym ogniem jeszcze, czyli mniejsze obrażenia od ognia będzie otrzymywać. To mi przyszło. Dobra. Tam potem odpiszę. Na szczęście nic, nic e, ważnego, tak bardzo ważnego. O. E, dobra, mamy to. To jest tak. Zbroja, noże do rzucania, kasa, klucz. Topór do rzucania też spoko, identyfikacji też spoko, no i to był ślepy zaułek, więc leci, szukamy dalej.
Towarzysze mają problemy poruszania się po tych labiryntach. Oj, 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 tego trochę tam wylazło. Dobra, kasa jest. Dobra, wytrzymałość nam się skończyła. Tu mamy mały arsenał, topór do rzucania, tarcza to nie. Rzadko tarcze mają coś wartego. O, to możemy zejść od razu na dół. Jeszcze trochę miejsca mamy. Eee, tak. Tu jeszcze mamy szkielety strzelające. Poza mrocznymi, czyli bardzo silniejszymi niż diabliki, jak dobrze rozumiem. Nie, ja nie lubię tych, oni takie opra- splamioni. Takie obrażenia zadają. O. Dobra, wszystkie wilki nasze żyją. A, bo znowu mi prze... Jezu. Ja wilka cały czas wzywałem. Czyżby mysz... ten... kółko mi się kręciło? W myszce? Mamy spreparowana głowa może?
Jesteś przeciążony.
A, tak, tak, spreparowana głowa. Obozowisko Łotrzyc, dobra.
Dobrze cię widzieć.
Tak, tak, tak. Przy okazji nas wylecz.
Witaj w imieniu zakonu.
E, musimy tak, uzupełnić na, przy-, na pewno mikstury many. Zapasu nie mam. E, tak. Ładna kasa, skuteczność ataku beznadzieja. To nawet nie najgorzej bym powiedział. Maksymalne obrażenia też beznadzieja. Ładna kasa, kluczyki. Nie opłaca się ogólnie. Może jak byłaby pełna książka, e, to by było opłacane wnosić ze sobą. Tak. Odkładamy, bo wiadomo, potem będziemy przerabiać te pierścienie, amulety, może coś ciekawego nam się trafi. Eee, dobra, no to my de facto w sumie wracamy do zabawy.
Maczeta skórzana, tu nic nie ma. Eee, le-, lekka leczenia, jest lekka leczenia, dobra. Klejnot, kasa. O, rondela to będzie do paladyna, ale jakby coś by było więcej umiejętności w niej, to faktycznie by się opłacało. Dobra, to już przeszukujemy dalej. Tak, obrywają. O, coś, jakiś kamień wyszedł. O, dobra. Kasa. Lecimy dalej. Nie szukamy portali. A przynajmniej, e, tych nie, nie wszystkie potrzebne są nam. Dobra, nawigacja. Tak. Ciekawostka, drzwi mogą być zamknięte, otwarte lub zablokowane, jak tutaj ktoś stoi, albo jak trup tam leży. O, kasa. Do rzucania, klucze. Szkielety wylazły. Tu chyba będzie można wejść. A nie, myślałem. Tak trochę to wyglądało. Nie, nie można tutaj wejść. Tak, tutaj. Kasę zabierzmy i w sumie bieg, szukamy dalej. Ale to możemy w sumie w tą, tym kierunku wrócić. Pewnie tu gdzieś szaman stoi. O, pierścionek. Kasa. Topór do rzucania. Kasa, diamenty. I tu jeszcze chyba były ka-, kasa, tak? O, kolcze buty. No to są w sumie to, co mamy, tylko że uszkodzone zawsze będą gorsze.
Mniejszym leczenia może weźmy sobie, sobie się podleczmy trochę. Dobra, ale tutaj nic nie było. Oczywiście, że tam są szkielety. Kasa do identyfikacji. A, dobra, już beczek nie rozwalajmy. Oj, to wyglądało na pułapkę. Ta nasza ma awans, bo czuje przypływ siły, plus ten dźwięk charakterystyczny był. E, co my tutaj jeszcze mamy? Aha, tu biblioteczka jest po drugiej stronie. Leczenia, klucze. A, tu w dół możemy iść, dobra. O, mikstura leczenia nawet większa już trafia. Dobra, bo to jest tylko cela, tu nic nie ma. O, i mamy zejście na dół, dobra. Poziom trzeci więzienia. I... Zamknięte pilną się opyla. Jak dobrze pamiętam, ona trochę warte jest, a myśliwski łuk jest nam niepotrzebny. A byłem bliski, stąd lecieli, a tak na wprost myślałem, że polecą. Dobra, to mamy poziom. Eee, many nam tak rzadko już zaczyna powoli brakować, więc może trochę życia sobie dodajmy, żeby tak szybko nie ginąć. Eee, jak dodamy, mamy dwa wilki, no to F sześć, drugi wilk i wracamy do umiejętności właściwej. Jeszcze ci idą, gnoje. Święta kula, no może coś być warta, ale to jest loteria. No bo ten tutaj nam teleportuje się. Dobra. Już tu mamy, nie, to jest za, zam-, droga zamknięta, ale mamy trochę do rzucania broni.
Tak. Tu będzie można wejść, bo taki cypelek wystający to może nie, nie można. Eee, kryształowe miecze już wypadają. Czyli z kolejnego aktu bronie. O, pierścień i zębaty hełm. O, jeszcze się zmieści nam. E, to wróćmy do miasta. Czy do obozowiska Łotrzyc.
Zostań na chwilę i posłuchaj.
Tak, e, Ankara, bo nas wyleczy. I teraz tak, tysiąc osiemset. O, ładna ta, ten, ta święta kula. Odporność na zimno to podziękuję. Odporność na zimko to no podziękuję. To jest do barbarzyńcy, no mało kasy kosztuje. To sprzedajmy, no obr- szesnaście do obrażeń, no niekoniecznie. Dobra, trochę nam tutaj się kasy zbiera, więc powoli będzie można myśleć o hazardzie jakimś. Ponownie. A nie, to do, do sprzedaży.
Dobrze cię widzieć.
No, bo oni coraz, no, cały czas mają ten sam sprzęt, no to wiadomo, że nam to nie wystarczy do niczego. Trzeba kupić coś lepszego. Eee... A, to nam tam się mapka wyłączyła. Aha, i tu jest ślepy zaułek, to dobra. Tu szukamy dalej wyjścia stąd. Niech niech tam dobijają. Dobra. Czempioni, więc będzie ładne doświadczenie. I może coś ładnego z nich wypadnie. No chociaż nie. Złamane. Nie, nie ma nic ciekawego. Dobra, czy tu gdzieś będzie wyjście? Słyszę duchy.
Zębaty hełm co da? We władaniu to para... Aha, bo zębaty to jest do barbarzyńcy przecież. E, ale eteryczne to tam nic nam nie da. Bo to są tanie rzeczy w sklepie. E, no i to teraz pytanie... Aha, jesteś... Pułapka paskudna. Aha, i to jest ślepy zaułek, czyli w złym kierunku w ogóle poszliśmy. Więc to jest tragedia. A... Chowa mikstura ta. Paskudztwo nagle wyskakuje dużo. Majski portal, identyfikacji, topór. Kurde, dużo tego paskudztwa tutaj jest. Ale na szczęście większość ciosów zgarniają nasze wilki, więc nie jest tak źle, a one się w międzyczasie same leczą. A, wilkowa mikstura. To myślałem, że dalej są, a nie dosłownie za drzwiami. Widma, bo słyszałem je po prostu. A to jest jakiś jeszcze ten, kamienna skóra. Do many. No nawet, nawet przydatna rzecz można powiedzieć. No, kostur to kostur. A to jeszcze pierścień mamy i identyfikacji. O, mamy, jest. Dotarliśmy do zewnętrznego monastyru. Czy wewnętrznego monastyru. I tu powinniśmy mieć teleport. I standardową martwą moczycę. Ona chyba za każdym razem w tym miejscu leży. Eee, dobra, Deckard Cain.
Witam.
Zidentyfikuj przedmioty. Akara. I teraz tak.
Witaj w imieniu zakonu.
Eee, pięć do zdrowia. To może ten jeden do zdrowia pozbądźmy się. pięć do zdrowia, jeden do obrony, to albo bardziej do obrony. jeden, no pozbądźmy się ten jeden do obrony. To zostawiamy. Nie, nic ciekawego. E, wykradzanie życia to, to nawet, nawet. Jedyna rzecz ciekawa była w tym. Za każde trafienie w, czyli ma, nie życia, tylko many bardziej potrzebujemy, a tam właśnie nie pamiętam teraz, które było. Dobra, przeszła. E, do Charsi naprawmy ekwipunek, który nie potrzebował naprawy.
W czym mogę ci pomóc?
Zobaczmy, co Kit ma na hazard dzisiaj.
Mogę w czymś pomóc?
piętnaście tysięcy, no trochę kasy pójdzie, ale możemy być lepsi. trzydzieści trzy. Odporność na zimno. Bardziej na truciznę by się przydało aktualnie, ale nie będę narzekać. E, o, rękawice. dziewięć odporności, czy jak te, ale zręczność jeszcze dochodzi nam. To możemy sprzedać. Zobaczmy kolejne. Działania trucizn skracone. O, o, o. To myślę, że jest bardziej cenne. Szukajmy czegoś innego teraz. Może budki jakby były lepsze. Tylko zbroi niekoniecznie, bo nie wiem, które będę mógł założyć. Ten hełm dwadzieścia sześć. Eee, to dobra. Dupa, nie hełm. Pas. Obrona osiem. Przywracanie zdrowia. O, to jest dobra rzecz. Eee, I czy coś jeszcze z tych broni tutaj albo pancerze znajdziemy? O, budki mamy. Tu mamy dziewięć, skuteczność ataku, odporność i promień światła. Odporność na... Nie, bym wolał... Zamrożenia o połowę, to już lepiej. Odporność na ogień to niekoniecznie. Obrony piętnaście, o, o, to może być w takim wypadku. To buty te sprzedajemy. I czy coś jeszcze tutaj? Dobra. I teraz to było tak. I ona ma tutaj gdzieś...
Dzięki.
Tak, lepszy hełm trzymaj. Sprzedajemy. No oczywiście on tutaj nic ciekawego nie ma.
Dobra, mamy trochę lepszy ekwipunek. I dobrze, żeby odcinek za długo nie trwał, na dzisiaj to tyle. Do Andariel będziemy się przebijać w następnym odcinku i ją będziemy ubijać. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał i do następnego.